O, teraz przekazuję kierowanie, czasownik pić i proszę, temat, osnowa, jaka jest?
Угу. Так, зараз, ну про який часовник?
Pić.
Піч. А тоді основа є пі.
Pi, no jak trzy i czternaście, tak? Pi, no i rodzaj męski, ja.
Угу. А, я пілем.
Mhm, proszę napisz, o, świetnie.
Е, зараз. А як? А як?
Prawy alt.
Правий альт.
Mhm.
Так. Я пілем. А ти пілеш.
Piłeś, dobrze.
П'ять. Так.
Mhm.
І он пів.
Mhm. Bardzo dobrze.
Неймовірно. Так.
Lecimy do rodzaju żeńskiego, ja.
Так. м, Я пілом.
Mhm, piłam, dobrze.
А, так, ти пілаш.
Tylko miękko, piłaś.
Пілаш.
Mhm.
І вона піла.
Piła, świetnie, piła. Mleczko tam czy soczek.
Угу. У.
Ono, ono. Po prawej stronie widzisz ono, tam gdzie dziecko, rodzaj nijaki, ono.
А, так, воно піле.
Pi, pi.
Піло. Ладно.
Piło, dobrze, tak, dziecko piło.
Енть, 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 піло, пі.
Mhm. Rodzaj męskoosobowy, tak?
Ага, а род займенський. Так, род займенський особовий, то ми про множину.
Tak.
Поїхали. А ми, ми, пілішми.
Piliśmy, tak? Mhm.
Ми пілішми.
Świetnie, piliśmy, tak.
П'ять. Ви піліще.
Piliście, tak. <clears throat>
Піліщ. Там чи тверда чи ні?
Nie, nie, tam C i E. I L, L miękka, bez tej czapeczki.
А, так, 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 так.
Mhm.
А, пілі. І, ні, будь ласка, пиши.
No.
Ще.
Świetnie, tak, i oni?
Oni пілі. Пілі.
Pili. Mhm.
Ага. А зараз будуть якраз L з шапочками.
Tak, z czapeczką i w połączeniu z y.
Ми.
My?
Ми пілишми.
My piłyśmy, tak.
Так.
Piliśmy.
Пілишми.
Tak.
А, ви пілище.
Mhm.
Пі. Ли.
Mhm. I one?
І, і, і вона піли.
I one piły. No, bardzo dobrze.
М.
Świetnie. No jak ci się spodobało? Dobrze poszło?
Так, нормально. Привіт.
Tak, zaraz ja mam zabrać sterowanie, sekundę. A zabrałam, nie? Tak? Tak, zabrałam. Wracamy do normalnego wyglądu. Tak, może jeszcze, wiesz co, zrobimy e, coś ustnie. E, no dawaj weźmiemy mm, jechać. Ten czasownik jest nietypowy. Ja przypominam, ja przypominam ci, nietypowy, to znaczy to, co było w czasie teraźniejszym. Ja jadę, ty jedziesz, pamiętasz? W czasie teraźniejszym miałyśmy z tobą sporo, sporo kłopotów z tym czasownikiem. A tutaj, jak wygląda temat tego czasownika? Jak wygląda?
А, тема wygląda jecha.
Jechać, bardzo dobrze. To znaczy zapamiętałeś, że zawsze my po prostu odwracamy ci jechać. No i dawaj, ja nazywam dowolne osoby, dowolne, to znaczy niezadowolone, a jakiekolwiek. A ty nazywasz mi poprawną formę. Znaczy czasownik jechać. My, forma męskoosobowa. My.
My jechamy.
To czas, nie, nie, nie. Czas przeszły.
Jechaliśmy.
Jechaliśmy, tak? Ja rodzaj żeński, ja rodzaj żeński.
Ja rodzaj żeński. Ja jechałam.
Jechałam, tak, jechałam.
Jechałam.
Ty rodzaj męski.
А, ty jechałeś. Jechałeś.
Jechałeś, jechałeś.
Jechałeś.
Jechałeś. Ona.
A ona jechała.
Dwie siostry.
A, dwie siostry jechały.
Mhm. Uczniowie piątej klasy.
Mm, Jechali.
Mhm, tak. A wy?
A, jechali, je, jechaliście.
Tak, ale może być i?
Jechaliście.
Tak, to zależy, wy to kto, tak? Czy jest tam mężczyzna, czy nie ma. A zapytaj, ty jechała do domu?
A ty jechałaś mm, думай, nie, nie, nie.
Do, do?
Додому так і буде?
Tak, tylko bez ty. Czy jechałaś do domu?
Чи jechałaś додому?
Ty nie jest potrzebne, bo końcówka, tak?
Так.
Jechałaś i tak. Natomiast, czy, a na początku czy, tak, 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 tak.
На початку чи, так? Це завжди.
Jeśli to język, no, potoczny, tak, mowa potoczna, to możemy bez czy, ale, ale poprawniej, literacko, tak, to czy. Czy jechałeś do domu? E, nie, ja nie, ja nie jechała do, do, do domu, ja nie jechała.
А, nie, а, nie jechałam. Nie, nie jechałam.
Mhm, tak, dobrze. Nie jechałam do domu, tak, świetnie. No, no dobrze to wyszło. Jeszcze weźmiemy ustny czasownik pisać. Pamiętasz, co my mieliśmy, miałyśmy z tobą w czasie przeszłym? O, teraźniejszym, sorry. Pisać to ja, teraz co ja teraz robię, ja?
Piszę?
Piszę, tak? Tam ty piszesz i tak dalej. A jak to jest z czasem przeszłym? Jaki jest temat u nas? Pomóż mi, jaki jest temat?
Тема піса.
Pisa, bardzo śmiesznie, ale tak jest. Znaczy, my...
А у питання у, у всіх числівників тема чи то
Temat. Tam jest parę wyników, ale, ale my ich
то пара винятків, а усі інші дієслова просто ми якщо забираємо, то буде основа.
Tak.
О, чудово.
Mhm. No tak, coś przyjemnego, tak. Znaczy pisa, mamy tutaj pisetę, tak, <laughs> i możemy zacząć. A my, forma męsko-osobowa, my.
А, mi, my, а, а, my pisaliśmy.
Pisaliśmy, tak.
Pisaliśmy.
A, a czy він pisał?
А, чи pisał?
Mhm. No to tak, czy pisał? No tutaj można on, czy on pisał, bo może być i pan, tak, mężczyzna, czy on pisał. Nie, це я до тебе писала.
А, nie, а, nie, to ja а, pisałam.
Do siebie, tak.
Do ciebie.
Tak, to, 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 to ja pisałam do ciebie. Dobrze, widzę, że z tym nie ma absolutnie żadnych problemów, tak? I my pójdziemy z tobą do ćwiczenia drugiego. Co, co robimy? Jakie jest zadanie?
O, proszę przeczytać dialog i zaznaczyć, czy pewne słowa są prawdziwe, czy fałszywe. Fał, fałszywe.
Fałszywe, tak. To znaczy prawda czy fałsz? True or false, tak, jak w języku angielskim. Mhm. Czytamy. Jak robimy z tobą? Czytamy. Nazywasz mi te słowa, których nie rozumiesz. Ja nie tłumaczę. Najpierw my zrobimy zadanie, a potem ja ci te słowa przetłumaczę.
Okej.
Ona zacznie się takie show intuicja, dobrze?
Tak, dobrze.
Tylko nazywaj, przeczytałeś zdanie i mów, typu nie rozumiem tego, tego, tamtego, dobrze?
Okej. O, Ewa czy Ewa?
Ewa, Ewa. Mhm.
Ewa, o, Ewa. E, Kopę lat, co u ciebie słychać?
Kopę lat. O, Ewa, kopę lat.
Kopę, ну, копę зрозуміло. Ну, то ніби, ну, воно зрозуміло, але мені здається, що як інтуїція, типу, скільки років, скільки, скільки не бачились. Ну, чи...
No właśnie, tak i jest, bo to idiom, to idiom, frazjologizm, tak i jest. Kopę lat to znaczy, o Boże, jak długo ja cię nie widziałam. Świetnie, rozumiesz?
Cześć, Piotrek. A, przepraszam, że długo się nie odzywałam, ale, ale byłam odcięta, odcięta, odcięta od internetu.
Odcięta, odcięta.
Tak, że długo się nie odwiedziłam, ale byłam, oj, no, А, ні до побачення, що вибачай, що довго не відповідала, тому що була, ну, типу, відрізана від інтернету, щось таке.
A, a kto? A kto odpowiedziałeś była? A kto?
Ева?
Ach, ale ona, jak tutaj jest? Która osoba?
Так, але byłam.
Byłam to kto?
Ну, то жіноча перша.
No, osoba. To nazwij zaimek.
Перша.
No proszę nazwać zaimek. Ty, on, ja.
Я.
Kiedy tłumaczysz, to mów ja, bo w języku ukraińskim nie zrozumiało.
А, окей.
Mhm. Przepraszam, że długo się nie odzywałam, to znaczy ja. Tak? Jeszcze raz przetłumacz, jak to rozumiesz.
А, о, вибачай, що довго не відповідала, я була відрізана від інтернету.
Ja, o, da, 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 що я довго не відповідала, я була відрізана. O, tak, jest, tak. Nie zapominaj, bo w języku ukraińskim powinno być ja, tak.
Мгм. Мгм. А, <laughs> а, mieliś, mieliśmy a, przeprowadzkę, a, a potem e, cały miesiąc a, robiliśmy a, remont i było z tym dużo roboty. А, ну щось вони мали, przeprowadzkę, а потім цілий місяць робили ремонт і було багато роботи.
Mhm, tylko przeprowadzkę, tak, tam z przeprowadzkę. Tak, ja, ja, podkreś, ja podkreśliłam to słowo, widzisz, to omówimy znaczy go później, tak.
Przeprowadzkę.
<clears throat>
Ага, a co ty, a co ty robiłeś, robiłeś e, przez ten czas? A w pierwszej, pierwszej połowie miesiąca e, pracowałem, pracowałem, a potem byłem przez dwa tygodnie na urlopie.
Mhm.
Urlopie. A, urlopie.
Urlopie, urlopie, tak.
A, Pojechaliśmy z kolegami w e, <laughs> Bieszczady.
Mhm.
A, Było, było, było świetnie.
Było, było, tak.
A, noco, nocowaliśmy pod namiotem, a nocowaliśmy pod namiotem.
Rozumiesz, czy muszę coś podkreślić, notowaliśmy?
E, Ну, ні, розумію, розумію. Ночували під наметом, палатка там все таке. А, więc dużo nas to nie kosztowało. Так, поїхали, перекладемо. Так, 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 так. Так. Спочатку працював, я, я спочатку працював, а потім е, десь був два тижні в урлопі. Ну, нібито якась поїздка, щось таке, типу, вилазка. А може ні. Окей. А ми поїхали з колегами в Bieszczady, було чудово, ми ночували під наметом, а, і це не, не коштувало нам дорого.
Mhm.
А codziennie chodziliśmy, chodziliśmy, так, chodziliśmy po górach, bo pogoda była super, a tylko pod koniec trochę, trochę, a, trochę,
Chodziliśmy, chodziliśmy. Mhm. Tak, nie czytamy tak wyraźnie, trochę, tak.
e, tro, tro, trochę padało. A, Byłaś już w, byłaś już w Bieszczadach? А, так, е, щодень ми ходили по горах, а, погода була добра, але під кінець е, вона ніби трохи споганилась.
No, a trochę padało, co to znaczy? Co może padać?
Може, похолодало, типу, знизилась температура.
Nie, niestety nie.
Тоді, може, сніг.
No to bliżej, tylko może nie chodzi o śnieg.
Ну, може, то осадки якісь були.
No tak, coś takiego, tak. Mhm.
М, А осадки, мені здається, нема такого слова, ну, не важливо.
Ale ja rozumiem, o co chodzi, tak.
Так, так, о, добре. А, так, але...
Opady, tak, różne opady.
А? Опади, так, так. А, так, але, так, ale dawno, jeszcze na studiach, a, byłyśmy tam z koleżankami, a byłam za, Zachwycona.
Mhm.
Byłam zachwycona, góry były piękne.
Piękne, tak, piękne.
Piękne, piękne, szkoda, że tak krótko par, parę dni. Так, я була там, але давно є- ще коли вчилась, навчалась.
Mhm.
А, Були там з подругами, колегами. А, я була у захваті, гори були, ну, piękne, ну, мабуть, якісь епітети, типу, неймовірні, там гарні.
Mhm, tak, tak.
Не знаю, що воно а, точно означає. А, але, на жаль, це було не тривало пару днів.
A pamiętasz, piękna kobieta, piękny krajobraz, tak?
Ну, ніби гарний.
Nie wyglądasz. No tak, a mówię, że nie pamiętasz. Miałyśmy to słowo, tak? Piękny.
Окей, так.
Tak, było, było. Ładny, piękny, synonimy, tak?
Угу. А я, на, я напевно, напевно, а, а, я напевно chciałbym tam jeszcze wrócić.
Na pewno, na pewno, tak. Wrócić.
Wrócić. Я напевно, я, мабуть, хотів би ще повернутися.
Chciałbym tam wrócić. No, chciałbym. Tak.
А може, jesień, <laughs> є ще, є, ще.
Jesie, jesie.
Może jesienią, a podobno wtedy, wtedy Bieszczady są <laughs> najpiękniejsze.
Pomóc czy sama?
Що?
Pomóc ci, czy sama jeszcze raz spróbujesz?
Najpiękniejsze.
Najpiękniejszy.
Najpie, najpiękniejsze. Mhm, najpiękniejsze.
Mhm, mhm.
A Znajomi był, byli i my mówili.
Mi, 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 mi.
I mi to, to, а ч- окей, не знаю, що таке. І mi mówili.
Mi, mi. Ja, a to mi.
До мене, типу, окей.
No tak. Mhm.
М, Бо ось останнє я не знаю, як його перекласти.
Fuch. E,
Типу, я ще хотів повернутися, а може, типу, чи восени, чи весною.
a tam nie ma wiosny, tam jest może jesienią.
Ну, може, щось станеться, що є ще ти там будеш десь.
Podobno wtedy Bieszczady są najpiękniejsze. Znajomi byli i mi mówili.
Так, найпікніші, це, типу, найгарніші.
Mhm.
Зрозуміло, знайомі були і ми mówili. А, ну, щось були знайомі і що сказали.
Mhm. Tak, a, a gdzie byli znajomi?
Ну, мабуть, у Біщ... Bieszczady.
W Bieszczadach. Tak, znajomi byli w Bieszczadach i mówili, że Bieszczady są najpiękniejsze kiedy?
А, jesienią.
Jesienią, tak.
Jesienią. А що то jesień?
Dobrze.
Ну, якась сезон якийсь.
Pora roku, tak, jesień. Jaka to jest pora roku jesień?
Ну, чи о- осінь?
Mhm. No tak, pamiętasz dobrze. No i robimy prawdę czy fałsz. Przeczytajmy pierwsze. Ewa.
Ewa i Piotr a, da- dawno nie rozmawiali. Prawda?
Tak, a ja daję ci, a ja dałam ci sterowanie i sama krzyżyki będziesz stawiała, tak?
Окей, так.
Rysować umiesz tutaj, tak? We, weźmiesz mój długopis, proszę. Weźmij moją ruczku i тепер ти możesz rysować, no malować tam albo prawda, albo nieprawda.
Я буду галочку чи крестик ставити.
No dobrze, tak.
А Ewa, był, Ewa była zajęta w zeszłym, w, w zeszłym miesiącu.
W zeszłym, zeszłym.
А, ніби Ева була, Єва була зайнята у увесь місяць. Ну, типу так, нехай буде правда.
A tam, gdzie prawda, no możesz o tutaj, widzisz, o tutaj P, F, możesz tutaj zaznaczyć, tak typu, o tak, tutaj.
А мені не дуже тачпадом.
A, okej, rób jak, jak, dobrze, okej, jak jest.
Мгм.
Jak ci wygodniej, dobrze.
Окей, дякую. А Петр а, miał urlop, miał urlop na początku miesiąca.
Miał, miał.
Ну, то потрібно, давай пошукаємо.
Dawaj poszukamy.
Ей, а чому ти не хочеш працювати? Чому ти не хочеш шукатись? А, а чому він не- не шукає? Окей.
A tak, a co chcesz zrobić?
А, я хотіла, але бачиш все так. А, в першій половині місяця працювала, а потім був на урлопі. Отже, то була друга половина. Отже, це неправда.
Mhm. Mhm, fałsz, tak.
Так, а, Петр поехал в Bieszczady сам. А, фальш, он поехал с коллегами.
A, noclegi w Bieszczadach nie były drogie. A, to prawda.
Mhm, tak, to prawda.
A, e, przez cały pobyt w górach Piotr miał ładną pogodę. A, ładną pogodę.
Ładną pogodę.
A, це фальш. Наприкінці конець трохи, конець трохи падало.
Tam pod koniec, pod koniec. Tak.
A, Ewa była już kiedyś, Ewa była już kiedyś w Bieszczadach. Ну, то ніби перекладається, що колись там Єва, Ева була, то нехай буде правда.
A w tekście jest coś takiego?
Так, але давно, я ще на студії.
Mhm. Tak, tak, jeszcze na studiach, ale była, prawda, tak.
Так. А Еві не подобалося ще в Bieszczadach, то фальш.
Fałsz, tak.
Byłam zachwyc...
Za, zach, zach.
zachwycona. У захваті була.
Mhm.
А, Paweł i Ewa pojedą razem w Bieszczady jesienią.
Jesienią, jesienią.
Jesienią to фальш. Тому що Piotrek i Ewa pojedą.
Fałszywe. No po pierwsze, a po drugie, my nie wiemy, czy razem pojadą. To ona powiedziała, może jesienią, może pojadę.
Ну так.
No nie ma takiego, że...
Так, ну типу, то не зазначили на сто відсотків, що вони їдуть.
No tak, i masz rację, że to chyba nie Paweł. Dobrze, w porządku jest. A teraz następne zadanie. Sekundę, ja zmienię na tekst. My tutaj mamy czasownik być w tym tekście. Dużo było tego czasownika. Możesz uzupełnić tak, by powstał czas przeszły. Od po prawej stronie mamy tabelkę, tak? Mamy ty byłeś, tak? A ja, proszę utworzyć formę dla ja.
Так, зараз род Займенський. Поїхали. Я byłem.
Byłem. Proszę napisać. Ja, masz sterowanie, napisz. Byłem. Mhm.
Угу, так.
Tak.
А, так, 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 так. Род женський. Я byłam.
Rodzaj żeński, tak. Spacja, zrób kilka spacji, spacji. Probił.
А, окей. Я... Боже, де воно? М. Byłam.
Mhm.
А, Боже, ти byłaś.
Byłaś, tak, ty byłaś.
Byłaś.
Mhm.
А, ona była.
Ona była, tak. <clears throat> Rodzaj nijaki, tam spację też.
Угу. А,
Mhm, dobrze. Jeszcze, jeszcze troszkę, tak. O, tutaj, tak.
One było.
Ono było, ono było, tak.
Так, оно było.
Było, tak.
А,
Rodzaj męskoosobowy.
Rodzaj męskoosobowy, множина. Oni byli.
Byli, tak. Nie męskoosobowy, my.
Так, так. А, my byliśmy, byliśmy.
Byliśmy, tak, byłyśmy.
Byliśmy.
My byłyśmy, tak.
My by, byliśmy.
I one?
A, one były.
One były, dobrze. Mhm. I wróćmy do tych słów, które dla nas są nowe, tak, i niezrozumiałe.
Mhm.
Pierwsze to odcięte od internetu. Masz rację, to znaczy widrizana.
Mhm.
Odciąć, widrizати.
Окей.
Przeprowadzka. To kiedy my z jednego miejsca musimy przeprowadzić się do innego.
Ну, переїхати.
Переїзд, переїзд, da. Bo w języku polskim przejechać można przez most, można przejechać przez park, przez drogę. Ale jeśli ja zmieniam miejsce swojego zamieszkania, to to przeprowadzka.
Угу.
Mhm.
Jasne, tak? I urlop. To z niemieckiego jest słowo takie Urlaub i urlop to відпустка.
Угу.
Mhm, tak, znaczy urlop, e, odcięta i przeprowadzka. No kopę lat, kopa to znaczy dużo, dużo, tak, kopa. Багато років, да, скільки років, да, не бачилися. Jeszcze masz jakieś pytania? A jesień to осінь, да, jesień.
Угу. Ну, ніби у... Ніби... Ну, най... ні, з нами були... Ну, ні, нема питань.
Normalnie z tym tekstem. Zaraz podsył, podeślę ci zrzut z tym czasownikiem być. Ja zrobię screen, przyślę na nasz tobою Telegram i tam ty będziesz це вивчати, да? No powtórywać. Tak, a my z tobą pójdziemy zaraz, zaraz, zaraz. No może, wiesz co, zrobimy coś takiego ciekawszego, nie, to zmiany, alternacje. Z tym być. Ok, weźmiemy sygnały czasu przeszłego. Dawaj weźmiemy sygnały. Przeczytamy, jakie są. Wczoraj to
Wczoraj to учора, а przedwczoraj, przedwczoraj to позавчора, а вже
w, ze, w zeszłym.
w zeszłym, w zeszłym tygodniu минулого тижня, в zeszł, zeszłym roku минулого року, в zeszłym, мгм, в zeszłym miesiącu а, минулого місяця, а, тиждень temu, тиждень тому, а, miesiąc temu, місяць тому, rok temu, рік тому.
Tydzień, tylko tydzień, tydzień.
Я як прочитала? А, тиждень, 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 тиждень.
Навпаки. Tydzień, tak. I jak my jeszcze łączymy to słowo temu, lekko zapamiętати, niby dostawka z temu. No to taki marketplace, nie ma znaczenia. To znaczy mamy dzień temu, na, następne tydzień temu, tak, rok temu. A jeśli dwa, trzy, dwa lata, dwa lata temu.
Два роки тому, два lata temu,
Tak, trzy,
trzy lata temu, trzy miesiące temu, cztery tygodnia, tygodnie temu,
albo trzy miesiące temu, tak, albo cztery tygodnie temu. Якщо це на два, три, чотири і не закінчується на слово два, три, чотири, то тоді у нас буде трошки інша форма. Наприклад, siedem
siedem miesięcy, miesięcy, mhm.
miesięcy, miesięcy temu, tak, sto
Сто lat.
temu, tak, sto lat temu. O takie są e, te sygnały czasu przeszłego, tak?
Sto lat.
Ja zadaję pytanie, proszę odpowiadać. Co ty robiłaś wczoraj? Cokolwiek możesz odpowiadać.
Wczoraj ja mała
Miałam, miałam, myślę, że zostały tylko słowa, ale robię ja. Miałam,
miałam spacerować, spacerować,
nie spacerowa. Zabieraj miałam, po prostu co robiłam? Spacerowa.
spacerowała, spacerowałam z koleżanką.
Spacerowałam z koleżanką, tak. Co robiłaś dwa miesiące temu?
A dwa miesiące temu ja nauczała się, uczyłam się egzaminu, egzamin.
Uczyłam się, tak? Czego? Uczyłam się egzaminów, tak? No, może do egzaminów, wiesz, raczej tak bym Uczyłam się do.
Tak,
Uczyłam się do egzaminów. Co robiłaś dziesięć lat temu?
dziesięć lat temu ja grałam,
Grałam
grałam na turnamencie, turnierie, na turnieju szachowym, szachowym.
na turnieju. Albo grałam w szachy, po prostu powiedz.
Grała, grałam, grałam w szachy.
Grałam? Grałam w szachy, świetnie. Dam ci tu.